Witam Was po raz kolejny nad wodą. Tym razem jest to zupełnie inny zbiornik. Takie jeziorko Pzw. Także będę łowił tym razem na innej wodzie i mam nadzieję, że uda coś się złowić. Tymczasem dopiero wywożę zestawy i ruszam na wodę z łódką. Hej, później się zobaczymy się później pewnie. Hej! Mój pierwszy niezawodny zestaw to jest kulka Wild Krill 4D i Blondie Pop-Up, czyli taki bałwanek. Drugi zestaw to neutralne kulki Arctic Krill 2 razy 18 mm. Oto moja zanęta. Jest to mieszanka peletów, czyli pellet mix Fruit Fish. Do tego mam sosy Bloodworm Caviar, Zołza. Może później trochę jeszcze gejzera dosypię do tego peletu. Także na grubo pelet Arctic Krill 20 mm oraz kulki Strawberry Spirit nowe jako zanęta. Zaparzyłem popołudniową kawę. Mam nadzieję, że będzie potrzebna przed nocą, że w nocy będzie się coś działo i będą brania. Więc dlatego piję kawkę sobie. Urok wody wspaniały, naprawdę. Dookoła trochę drzew z tej strony jest. Widać, że przyroda budzi się do życia. Jest początek kwietnia. Już kilka spławów widziałem. Trzymają się ryby środka zbiornika, ale nad jednym z moich prawych zestawów też było jakieś pyknięcie, więc jakiś spław i pyknięcie na zestawie, także myślę, że coś tam się już zaczyna dziać. No i co dalej? Dalej to czekam na branie. Prawa wędka wywieziona pod zwalone drzewo na głębokości około 1,30 m. Ta woda też jest dość płytka. Płytka zarośnięta, dużo takiego namułu, dużo liści pognitych z drzew. Są place twardsze, jest sporo roślinności pognitej. Trzeba uważać właśnie, żeby w to zielsko nie włożyć swojego zestawu.
Łowię tak. Prawa 1,30 m, lewa 1,40 m. Lewa to taki cypel, wyjście na otwartą wodę, na jezioro i dlatego tak chciałem zestaw położyć. I w sumie nie łowię pod drugim brzegiem, a pod wyspą, bo tu jest taka wyspa i łowię pod tą wyspą. Także czekam na brania. No i cóż, zobaczymy, czy coś gdzieś będzie się działo. Jestem dobrej myśli. Bardzo mi się tu podoba, nowa woda, nowe wyzwanie i czy uda się coś złowić? Nie wiem. Przekonacie się o tym później, bo ja sam tego jeszcze nie wiem. Także dopijam kawkę i idę oglądać spławy, bo już jeszcze trochę zapadnie zmierzch. Słońce jest już dość nisko za drzewami, także klimat jest piękny, cisza, spokój, coś rewelacyjnego. Idę podziwiać karpiowe widoki. Mamy chłodny poranek. Naprawdę ziąb jak nie wiem co. Dobrze, że słońce wyszło już za drzew i już się robi troszeczkę lepiej. W nocy cóż, w nocy miałem dwa brania. Przynęty dość spore, więc się okazuje, że były to małe ryby i po prostu spięły się. No niestety jestem na razie bez ryby po tej nocce pierwszej. Przede mną druga noc. Przewożę zestawy na dzień, postawię sobie pop-upy. Jeden to oczywiście Zołza Naturals, a drugi Bloodworm Dumbbells. I zrobię trochę zanęty z gejzerem. Pelet z gejzerem wymieszam i crashedem. Zrobię trochę taką chmurę w wodzie i zobaczymy, czy w dzień to przyniesie jakiś efekt. Mogą być nawet małe ryby, ale nic, spróbujemy, czy coś takiego właśnie zda egzamin. Także ruszam się do dzieła. Przygotuję teraz zanętę składającą się z pellet mixu oraz geyser stick mixa z dodatkiem biososu Bloodworm Caviar. Wsypuję gejzera.
Nieco to wymieszam i ostro zalewam. Doleję jeszcze sosu. Nie będę żałował, bo tego dość sporo tu jest. Odstawimy butelki, niech ścieknie wszystko. Pozostaje tylko wymieszać. No i zanęta gotowa. Jest w końcu ryba, holuje. Chyba się zaszył w zielsko. Czuję, jak przechodzi przez zielsko właśnie. Jest amurek. Pierwsza ryba, cieszy. No, udało się przechytrzyć. Założyłem małego dumbbellsa truskawkowego. No i wziął. Dobra, nie trzymamy.
Mamy małego amurka. Amurek numer 2. Zrobiło się popołudnie. Słoneczko zaczyna wychodzić. Trochę się wiaterek uspokaja, bo wcześniej naprawdę ostro wiał, było zimno. Musiałem termoizo założyć, bo naprawdę ciągło, ciągło wiatrem ostro. No co, 5 brań już zaliczone. Okazało się, że to amury. Zmieniłem trochę taktykę, zmieniłem zestawy i się okazało, że to amury. Skróciłem troszkę włosy, zmniejszyłem przynęty. Amury. Amurki malutkie i po prostu one tak brały i się spinały. Próbuję się po prostu ich pozbyć. Zaczynam teraz nęcić zestawy punktowo. Dosłownie garść kulek, garść peletu w innych miejscach niż łowiłem do tej pory, bo tam pewnie są już przyzwyczajone i tam będą pewnie wchodzić w tą zanętę, więc spróbuję coś zakombinować.
Znalazłem troszkę bardziej na środek zbiornika miejsce takie 1,5 metra czyste od zielska i tam właśnie lewy zestaw już wywiozłem na noc. Założyłem też troszkę większą przynętę. No i cóż, pozostaje mieć nadzieję, że te amury już dadzą pospać, że jakiś odjazd będzie karpiowy. Zresztą to widać po braniach. Brania są dość delikatne. Takie po prostu skakania swingery. Po prostu swinger skacze. Góra, dół, góra, dół. A to jest właśnie oznaka amurowego brania. Czasem są delikatne odjazdy, takie bzyczenie po prostu, takie bzytki, bzyt i koniec ze szpuli. Więc tak właśnie robią amury. No i szykuję się na noc i liczę na jakiegoś karpia w końcu. Pierwszego z tej wody, bo jeszcze karpia na tej wodzie nie złowiłem. Pierwszy karp na tej wodzie. Ryba około 9 kg, ale bardzo cieszy, bo w końcu pojechał pięknie. I tuż przed nim złowiłem trzeciego amura, a tu mamy karpia. Także komplet jest. Jestem po dwóch nockach, moja zasiadka dobiegła końca. No w sumie jestem zadowolony. Miałem 8 brań. W sumie 7 brań to było amurowych. Późnym wieczorem wczoraj miałem ostatnie branie amura. Niestety taki większy był i się spiął przy brzegu. Szkoda, ale to nic. To, co sobie zaplanowałem, w sumie złowiłem, bo złowiłem i amura, i karpia. Jak zaczęły brać te amury maluszki, to właśnie robiłem wszystko, żeby złowić karpia. Udało się, więc jestem z tego zadowolony.
Także no co, do zobaczenia nad wodą.